Dzień dobry, oto ja, wasza Lena. Jestem Lena Lisik i narysowałam oto moją lalkę. Zaraz wam ją pokażę. W moim, w moim pierwszym filmiku Monster High oraz inne lalki. Zaraz wam pokażę. Jest super. Przepraszam, ale teraz chwilowo nie możemy. Moja wspólniczka Maria Lisik, proszę, chodź tutaj do nas. Teraz ona lubi udawać różne zwierzęta. I jest roz, rozkoszna. Więc teraz wam pokażemy moje lalki. Więc tak, pierwszy,
Lena, Lena,
więc chcę wam pokazać dziś pierwsza z moich lalek, Operetta. Ma nową fryzurę, jak widzicie. Ym, ma taką na bok. Okulary były w takim zestawie.
Książka legend.
Yy, tak, a to jest nasza księga legend, yy, to znaczy krzywe zwierciadło. Zaraz wam o tym opowiedziemy, opowiemy o tym, to jest księga legend, a tamto to było krzywe zwierciadło, ale to dopiero w kolejnym odcinku. Więc tak, to jest Operetta. Ładne stroje ma, yy, takie ładne, popatrzcie, yy, takie buty, tutaj są takie kosteczki, jak widzicie, o tu, na tym bucie. I tutaj jest jeszcze taka kokardka. O tu. Tutaj przed tam nad palcami. Dobrze, a teraz kolejna z nich Katalin. Proszę. Jest kotem. Jak widzicie, bo ma ogon i swoje piękne uszy. Ma trzy pasemka. Pierwsze jasnofioletowe, drugie ciemnofioletowe, a trzecie malinowe. Więc tak, ma tutaj taki, ma tutaj taki mały kucyczek, wystający jak wszystko.
Malinowe? Lena, Lena, Lena,
Kokar, kokardkę.
Lena, nie pokazuj na
I ma tutaj kokardkę taką, tutaj jest kotek. Ma sweter, szalik i ładne buty. I jest francuską. A teraz jeszcze jedna moja ulubiona, moja przedulubieńsza lalka, więc ona się nazywa Rochelle Duel.
Ulubiona.
I jak widzicie, ma niebieskie pasemka oraz takie ładne y, spineczki. Skrzydła też ma doczepiane i odczepiane. Ma też y, takie rękawiczki. W połowie ma rękawiczki. A teraz ostatnia z tej grupy. Dam, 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 dr, dam, dam, dam. Dam, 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 dr, dam, dam, dam. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam.
Oto nasza Lena się wygłupia.
Dam, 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 dam. I oto moja lalka. Nazywa się Skelita Crancers. Jest y, córką szkieleta. Zaraz ją otworzymy sobie. Ym, już ją otwieram. Ma tutaj taką książeczkę oto ze zdjęciem rodziny.
I wam przeczytam.
Nie wolno.
Ale wiesz, że ja przeczytałam tu. To ciebie nie było.
Dobrze, to tutaj. Y, więc to jest jej walizka. Jest w niej bardzo dużo miejsca. Nawet
Skelita.
nazywa się Skelita. Więc tutaj ma jakby poduszeczkę, a tutaj, a tutaj ma piękną czaszkę, taką białą.
Tak. Jeszcze
I tutaj jeszcze kośnicę. Ta ręka.
nie przeżyłem.
I za chwilę będziemy otwierać moją lalkę. To jest niezwykłe wydarzenie, ponieważ, ponieważ mm, miałam operację i mus, musiałam dostać takie pocieszenie małe. Więc tutaj ma takie ładne, ładne małe y, kółeczka ze znakiem Monster High.
Więc za chwilę będziemy otwierać moja kochana siostrzyczka będzie teraz otwierała moją lalkę. Będziemy patrzeć na nią. Zaczynamy.
Oto lalka ma takie buty, o.
Ma z liści tutaj. Ona w Hiszpanii była przy y, wulkanie.
Tak.
I oto ona ma taki naszyjnik. Widzicie taki. Zaraz wam go zdejmę. Ach, czekajcie. Nie da się tego wytrzymać. No, taki naszyjnik.
Ona by tak.
O, taki śliczny. Dostała...
I
Yy, bój się. Yy, więc tak, jej tata, czyli e, Los Elektor, czy coś, yy, nie, yy, tutaj, Eszkieletor, Los Eszkieletor, jej tata tak się nazywa. Mm. A jej mama się nazywała Los Eszkieletyra. I ym, jak widzicie, tutaj jest taka mała ym, pomarańczowa kropeczka. Wszystko jest pomarańczowe, wiem, ale tutaj jest na środku taka pomarańczowa kropka. Teraz już na pewno zauważycie. Jest taka... Ym, ym, więc tak. Do... Jej tata, w zasadzie jej y, kuzyn i tata, y, byli nad wulkanem, który eksplodował, więc znaleźli śliczny mały kamień. I ten oto kamień był, y, kuzyn wykuł y, z tego śliczny, ale to prześliczny, oto ten, um, oto ten śliczny naszyjnik. Więc tak, teraz będziemy, teraz do, y, właśnie doszliśmy do, do patrzenia na, nasz, na moją lalkę. Ma, jak widzicie, masz,
ma takie buty z liści.
ym, ma, ma drewniane buty, takie tutaj obcasy, ma, obcasy ma z drewna, lecz ym,
O takie.
yy, ma takie, takie ładne buty.
Jak widzicie, tutaj oto jest takie śliczne, bo widzicie, że tutaj jest brązowe, a tutaj jest zielone.
O taki but.
Więc tak wyglądają jej buty. A teraz pokażemy jej śliczny, magiczny makijaż. Jak widzicie, ma niebieski makijaż. Oczy brązowe, usta różowe i taki czarny nos. I to wygląda dosyć strasznie, tak odrobinę. A to teraz czas na fryzurę. Jej fryzura ma takie małe warkoczyki jakby, tylko że skręcone. O, tutaj. No i jest takie dwa. A teraz za chwilę kończymy. Jeszcze wam chcę... Szma, jest e, taka szmaciana, szmaciana sukienka ze skrawków ym, materiału hiszpańskiego.
Chcemy też pokazać.
A teraz moja kochana siostrzyczka będzie wam pokazywała powoli lalkę.
Złapałam. Yy, a więc pokazać wam coś śmiesznego.
Tak!
Okej. Yy, tutaj ściągamy. Pokażę wam, jaki ma właśnie oto brzuch. Ma taki brzuch. Ściągamy. Już wam pokazuję.
Ma kościotrupowy.
Tak. Nic nie będzie miała. Za chwilę.
Nie ma ani skrawka skóry. Mam rację, prawda? Czy mam rację, czy mam rację?
Tak już. I oto
Oto lalka. Dom, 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 dom.
tutaj ma takie, tutaj takie, yy, tutaj ma takie chude, tu, o, tu, tu.
Ojej.
Jest te najśmieszniejsze.
Jej pośladki to w zasadzie nie ma pośladki. Ma kościste. Jakby w kształcie serduszka. I tak prawie kończymy. Czy Madzia chce coś jeszcze dodać?
Tak, ale w następnym odcinku.
Ma. Dobrze, więc od tej chwili kończymy.
I o.